Cześć, witam Was serdecznie w filmie takim paletkowym, w którym pokażę Wam makijaż i oczywiście zrobię swatche paletki MIXOLOGY z Sephory. Samo opakowanie wygląda tak i tymi kółeczkami tutaj nawiązuję do mm, układu cieni takiego, jaki mamy w samej palecie. Sama paleta, tak jak widzicie, jest cała czarna i ma takie miedziano-złotawe napisy. Tu jest logo Sephory, no i tutaj jest napis MIXOLOGY. Już Wam pokazuję, jak wygląda w środku. Wnętrze paletki wygląda tak. Na całym wieczku ma lusterko, dlatego zasłoniłam. I tak jak widzicie, mamy tutaj osiemnaście cieni. Ewentualnie, jak ktoś woli inny podział, to jest sześć takich zestawień kolorystycznych, czyli cieni tak dobranych, że za bardzo się nie musimy zastanawiać, który cień do którego dopasować, bo mamy takie mm, poszczególne propozycje, więc pod tym względem układ jest taki bardzo fajny, bardzo praktyczny, poręczny. Do palety był dołączony pędzelek, którego ja użyłam w makijażu, co zaraz zobaczycie. Wygląda następująco, tak jak widzicie, ma takie podwójne zakończenie. Z jednej strony mamy płaski pędzel, za pomocą którego bardzo wygodnie się nakłada cienie. W ogóle pędzelek jest bardzo mięciutki, taki bardzo przyjemny w dotyku. Czyli tak, tutaj mamy taką płaską stronę raczej do nakładania cieni, do nakładania cieni na większą powierzchnię oka, a z drugiej strony y, mamy tak zwaną kuleczkę, y, czyli okrągły, taki mały, zbity pędzelek. Y, ja użyłam go dzisiaj do makijażu powieki dolnej, ale równie dobrze można go użyć i do załamania, czy też do makijażu wewnętrznego kącika oka. Pędzelek jest bardzo poręczny, wygodny i tak naprawdę porządnie wykonany. I zrobimy tak. Yy, przy Was wykonam makijaż oczu, no bo jakby główną rolę dzisiaj gra paleta. Pozostała część makijażu będzie poza kamerą, a po makijażu będą swatche. Zapraszam do oglądania.
Makijaż wyszedł mi taki, ja to nazywam takim dziennym smoki. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dzisiaj, tak jak zawsze, starałam się w makijażu użyć jak największej ilości cieni, żeby po prostu zobaczyć, jak one wyglądają na powiece, jak ze sobą mm, współpracują. Tak jak widzieliście, mm, ja dla ostrożności najpierw wykonałam makijaż oczu, no bo nie wiedziałam, czy te cienie się sypią, czy nie.
Ale właśnie, ani się nie osypały nic, ani ciemne, ani jasne. Tak jak widzieliście, nic mi tutaj nie osiadło na policzku. Także pod tym względem bardzo fajne. Ładnie się rozcierały, kolory takie intensywne. Przy blendowaniu ładnie przechodzi jeden w drugi. Także bardzo fajne cienie. No i teraz te obiecane swatche. Już się przygotowałam i zacznę te swatche robić trójkami, czyli tak jak są jakby ułożone te propozycje kolorystyczne. Zacznę od tych brązów tutaj. Może tak. Teraz może ta trójka. Kolory bardzo fajne. Tak, i tak jak na pewno już zauważyliście, są różne wykończenia, czyli tu mamy na przykład taki perłowy. Te dwa to są maty, chociaż tu są chyba jakieś drobinki w tym brązie. Nie, ten jest matowy, a ten brąz jest z takimi delikatnymi złotymi drobinkami. Ten tutaj też jest perłowy, czarny jest matowy i tutaj też mamy kolor taki perłowy. To srebro jest takie mieniące bardzo. Może nawet ma jakieś drobne drobinki, albo po prostu jest takie bardzo połyskliwe. Następna trójka, może ta od góry tutaj, czyli ten taki jasny beż, brąz i, i takie ładne bordo. Ten taki bordowy, on jest taki miedziano-bordowy, wręcz taki metaliczny trochę. Tutaj ten brąz jest taki klasyczny, matowy i to jest taka jaśniutka kawa z mlekiem. Teraz może ten taki żółty, zieleń i takie ładne ciemne złoto. Ten jasny kolor ma właśnie takie żółtawe zabarwienie. Ta zieleń tutaj wyszła jakoś tak ciemno i nie widać jeszcze, na żywo to widać. Ona zawiera w sobie takie złote drobinki, bardzo ładnie to wygląda. No, no i ten ciemnozłoty też jest śliczny. Przedostatnie zestawienie, czyli tak jakby szarości i grafity. O, porównajcie sobie ten jasny, taki niby cielisty z tym. Ten wpada właśnie w takie żółtawe tony, a ten idzie w stronę takich różowych. I ostatnia trójka, czyli ta. Tutaj mamy takie ciepłe kolory już.
O, a w tym zestawieniu, tak jak widzicie, ten najjaśniejszy idzie w stronę z kolei takich łososiowych kolorów. Tutaj mamy taki cieplutki brąz, no i taki morelowy, błyszczący, perłowy. I może jeszcze raz wszystkie swatche Wam pokażę i paletkę. Nie wiem jak Wam, ale mnie te cienie podobają się bardzo. Właśnie z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że są tak praktycznie zestawione, czyli wiecie, nie musimy kombinować i się głowić rano, co z czym połączyć, bo jakby mamy poszczególne propozycje gotowe. Dwa, yy, mimo tego, że są różne zestawienia kolorystyczne, to yy, jednocześnie mieszanie między nimi też nie powoduje jakiegoś, wiecie, takiego mm, kolorystycznego nieładu, bo wszystko do siebie pasuje. Tak jak widzieliście dzisiaj w makijażu, ja użyłam kolorów z różnych tych, tych trójek, tak to nazwijmy. No i też mm, makijaż wyszedł całkiem ładny, te kolory się ze sobą absolutnie nie gryzą. Podoba mi się ta paleta również pod tym względem, że to nie jest taka typowa paleta dzienna w sensie taki, wiecie, nudziak, same brązy, o, coś takiego. Tylko tutaj mamy tak naprawdę różne kolory, zobaczcie. Mamy bordo, zielenie, mamy złoto, morele, jakieś oczywiście brązy też mamy, czerń, szarości, grafit. Także ta paleta jest tak naprawdę kolorowa, tylko w taki mm, stonowany sposób, że spokojnie tych kolorów można używać na dzień, jeśli na przykład musicie mieć w pracy taki właśnie delikatny makijaż, stonowany, nie rzucający się w oczy, to myślę, że to jest y, idealne zestawienie, bo macie różne kolory, a jednak one są na tyle spokojne, delikatne, że można je nosić na co dzień. Także mm, ja paletką jestem bardzo zachwycona. Mam nadzieję, że Wam też się spodobała i że spodobał Wam się makijaż. W dzisiejszym filmiku to wszystko, ale jeszcze taka mała zapowiedź. Wkrótce, nie wiem czy w kolejnym filmie, czy w jakimś tam następnym, będzie również makijaż taką nowością, u mnie nowością, yy, cieniami, które są w palecie ze Smashboxa. To jest paleta Cover Shot i akurat ta, ta wersja nazywa się Bold. Jest ich chyba sześć. Ja mam akurat tą taką najbardziej kolorową. Ok, ale to tyle zapowiedzi. Oczywiście wszystko o tej palecie w następnym filmie. Do zobaczenia, cześć!